Harbor the best? Oj, przestańcie. Zrobię sobie tier listę agentów yy, na dzień dwudziestego dziewiątego czerwca, godzina dwudziesta czterdzieści osiem. Yy, jest to tier lista najlepszych agentów na miesiąc czerwiec, lipiec yy, roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Będzie to tier lista robiona pod względem raczej chillowych rankedów. Nie powiedziałbym, że proplayu, bo za bardzo się na proplayu nie znam. Aczkolwiek sporo tutaj jakby postaci, których dam na przykład do S tier, są też yy, mega dobre w proplayu. Koleżko, taki piękny rękaw. Ładny, kwiatki, fioletowy. Z moim kodem vellty pięć masz pięć procent zniżki na stronie egopeek kropka p l. A w momencie wyjścia tego filmu trwa restock, także wszystkie rzeczy, wszystkie rękawy na stronie będą dostępne. Zapraszam do zakupu. No i dobra, mamy Astrę jako pierwszy agent. Co sądzicie o Astrze? Astra to jeden najmocniejszy smoker, no ona jest mega mocna, nie? I ogólnie i w proplayu, tylko trzeba umieć grać. Astra A tier? No właśnie ja nie wiem, czy bym da-, nie dał jej nawet do S tier, bo jaki smoker jest lepszy od Astry? Żaden? A lub S tier, jak umiesz grać. No dobra, no. Omen jest lepszy, jeśli umie się grać, Astra A. No Astra jest ogólnie spoko. No to jest taki A tier, ale jak ktoś umie nią grać i tak czaruje, co nie, to ona jest S tier, szczerze. Ona jest, no ja myślę, że S tier. No on jest moc, ona jest mocna, ale Omen też będzie S tier, tak mi się wydaje. Ale lecimy dalej, Breach. Breachem? Breachem spoko się gra. Breachem się często zajmuje jakieś rzeczy. Ogólnie na większość map jest spoko, ale nie jest to S tier. Na pewno nie jest to S tier... Y, inicjator, nie? On jest spoko, on jest spoko. No bo on jest dobry, ale nie jest aż tak dobry, szczerze mówiąc. Brim C tier, no Brim będzie niżej trochę. Brim kiedyś był lepszy. On jest teraz mocno mid, jakby jest okej, raczej nie jest trochę sraczką. Jest po prostu okej, mi się wydaje, nie? Ale no jak są line-upy, to tak, jak są line-upy, to G G. Dlatego też nie daję go niżej, bo też ma mocne te line-upy, nie? A, kiedyś S, teraz A, no kiedyś Chamber, kiedyś klasa, teraz obciach, tak szczerze, nie? No i do S tiera bym go na pewno nie wrzucił. No myślę, że dałbym go na B tier, szczerze mówiąc. W tym momencie, w tym momencie, na, patrząc na aktualny stan Valorant, dałbym go na B tier. A tier, jak się umie grać, to A. No ale część jest po-, część, o, jakby ostatnio w ogóle jest jakaś faza na Chambera i dużo osób bierze Chambera, mimo tego, że jakiś mocny on ostatnio nie jest, co nie? Nic, nic się nie zmieniło. Na pewno nie S tier, na pewno nie S tier, nie? Ale raczej myślę, że na A też nie zasługuje, bo pamiętajmy, że to jest ogólnie moja tier lista i no nie będę się jakoś bardzo s-, sugerował, więc ja bym go dał na B tier. Okej, lecimy dalej. Clowka. Fajny, agresywny smoker. Często go widać. To ogólnie to jest najbardziej pikowana postać w tym momencie. Na pewno nie D tier, na pewno nie D tier. Ja bym go dał, ja bym dał Clowkę na A tier. Jakie A? No na pewno nie D, na pewno nie D, stary. To ja bym dał A tier Clowkę. Sytuacja wygląda tak, że na przykład kolejność w tierach też ma znaczenie, na przykład, że Chamber jest lepszy od Brima. No więc Clowka jest gorsza od Breacha i gdzieś ona będzie z tyłu bardziej. Najgorszy smoker? No to najgorszy smoker. No to dajemy Harbor tak to na S tier, nie? Bo Clowka to najgorszy smoker, no. Dobra, lecimy dalej. Na czym my to skończyliśmy? Cypher.
Czy Cypher jest gorszy niż Klowka? Nie wydaje mi się, myślę, że jest lepszy niż Klowka. Ale czy jest, myślę, że też jest lepszy niż Breach, szczerze mówiąc. Co sądzimy? Albo wyżej? Dobra, wyżej. Daję tutaj. Lecimy dalej. Deadlock. Deadlock jest mocna. Jak się nią umie grać, to Deadlock solo, soluje wszystko, nie? I myślę, że nie S tier, ale gdzieś tutaj tą Deadlock bym, bym dał. Szczerze. Ten gorszy A tier. No I S O kiedyś byłby S tier ogólnie, nie? I S O kiedyś był taki, nie wiem, mocny jest ogólnie. Był kiedyś jeszcze bardziej mocny. Jak się nie umie grać I S O, to jest teraz mocno średnie. Ja bym go dał na C, nie? Trochę sraczka. Kiedyś S tier. Kiedyś klasa, teraz obciach, szczerze, nie? On ma dobre combo z Astrą, ale to trzeba ogarniać. Okej, Fejtka. Fejtka jest mocna. Fejtka jest mocna, była mocna i jest mocna. I myślę, że będzie mocna. Fejtka myślę, że A tier też. I myślę, że jest lepsza niż Breach, szczerze mówiąc. I nie wiem, czy bym je zrobił też w taki sposób wtedy. Fejtka jest akurat nie lepsza od Breacha? No może masz rację. Może przesadziłem. Tak, dlatego jesteś hardstuck w Diamencie trzy. Człowieku, ej, ty mnie nie denerwuj, nie? Gekko? B tier jest okej. Gekko lepszy niż Breach? No moim zdaniem nie. Jetka? S tier. Ale trzeba umieć grać, bo jak jest debil, co zinstalokuje i nic nie potrafi, no to S tier ogólnie, nie? Jett S K. Harbor, Harbora zostawimy na koniec. Harbor, Harbora zostawimy na koniec, bo to jest ciekawa kwestia, to jest ciekawa kwestia. Poczekajmy, poczekajmy, tak? Kejo. Myślę, że Kejo jest ok, raczej nie zasługuje na, na to miejsce. Myślę, że B, bo kurczę, no Kejo jest spoko, ale to trzeba umieć, serio. Też dużo zależy od mapy, jest taki mocno mid. Flesze ma dobra, ale to też trzeba umieć rzucać. Killjoy? Mega spoko. Killjoy B? No chyba nie. Chyba bez przesady, myślę, że A gdzieś tutaj. Myślę, że tutaj gdzieś na A. Szczerze mówiąc. Za Fate'ką, no ja bym dał tutaj, właśnie. Bo na B, jakby, widzisz jakie są postacie na B, jakby ona nie dorównuje tym postaciom. Tak jakbyś położył, tak jakbyś położył sto złotych wokół dziesiątek, nie? dziesięć złotych spoko, jest okej, ale sto złotych? Myślę, że A, myślę, że A. No Neon jest okej, ale to też dużo zajmuje, to dużo skilla, nie? Czy Neon S tier? Nie powiedziałbym, że S tier. Myślę, że kurde, szczerze. Ale tutaj niektórzy piszą D tier, niektórzy piszą S tier. Patrzymy na skilla czy ogół postaci. Niby tak, niby tak. Ale ciężko ją tutaj gdziekolwiek uplasować. Na pewno nie jest to S tier. Tutaj bym dał Neon, szczerze. Po dłuższym namyśle. Astrą nie trzeba umieć grać? Też trzeba umieć grać. Ale ludzie, którzy grają Astrą, jest taka różnica między Astrą a Neon. I tą, i tą postacią trzeba umieć grać, ale ludzie, którzy nie potrafią grać Astrą, nie dotykają tej postaci. Astrą grają tylko ludzie, którzy ją potrafią grać. Nie spotykasz ludzi, człowieka, który, który na Astrze nie ogarnia, nie? Ej, co ja tutaj widzę? Czy ty jeszcze nie zostawiłeś łapki ani suba? No stary, zostaw suba, zostaw łapkę, proszę, bardzo mi to pomoże. Dzięki. Omen, Omen, Omen jest mega spoko. Myślę, że... Nie wiem, czy nawet nie S tier, szczerze. Myślę, że Omen S tier. Omen jeden z lepszych smokerów, również tak samo jak Astra. No nie no, Omen S, Omen S tier. I nie jest też jakiś mega trudny do ogarnięcia. Phoenix. No Phoenix to jest ciężki temat. Nie wiem, nie wiem, nie wiem gdzie go dać. Na pewno nie, E- no wątpię, że nie, nie S tier, nie S tier.
Porównajcie sobie takiego Feniksa do na przykład Yoru. Myślę, że to nie jest. On ma, on jest mocno średni teraz. Na pewno też nie A, B albo C. B albo C. Bo on jest ogólnie spoko, ale to też dużo zależy od mapy, dużo zależy od, no, od wszystkiego, nie? No tak, Bober, ale B albo C moim zdaniem. Jest, o, masz, chłopie, masz tutaj jeszcze, daj go na C. Jest, masz tutaj Rejskę, która jest mega, mo mega mocna. Rejnę jakąś pod carry. Yoru, który idzie nad S tier automatycznie. No i dlatego myślę, że Feniks jest niżej. Bo gdyby nie było tych agentów, to byłby wyżej, gdzieś tu albo tu. Ale no masz o wiele lepsze wybory, no nie? Te satchele są mocno znerfione, no, no, no na pewno nie jest to S tier, ale jest to gdzieś wysoki A tier. Myślę, że gdzieś tutaj. No bo Killjoy jest lepsza niż Deadlock. Git ułożenie. Reyna na D tier? No nie powiedziałbym. Reyna, S tier pod carry, S tier pod carry, aczkolwiek. Ile razy? Ile razy spotkałeś trolla na Reynie? Raze A, Reyna B, Sage D, Skye A. Fix, zrób sobie własną tier listę, stary, nie? B top jeden, szczerze, no... No, Reyna jest S pod carry. Chuj dużo ludzi z topki gra Reyną, no ona jest spoko, nie? Ale czy na tyle spoko? No dobra, dobra, dobra. Nic, albo wysoki A tier, wysoki A tier, bo, bo jak nie robisz killi, to jesteś useless, no nie? Sage'ka, no trochę sraczka, trochę sraczka, lecimy dalej, myślę. Sage D, Sage C, no, no raczej nie, no jak D? Nie przesadzajmy też. Nie jest useless na tyle, żeby być w D tierze. Moim zdaniem przynajmniej, nie? Jest, insta dodge'uje zawsze. Na niektórych mapach jest jeszcze w miarę. <laughs> W tier lista. No ale poczekaj, poczekaj. Skye. Skye A tier. Czy jest lepsza? Ja bym gdzieś ją tutaj dał, ale nie wiem, czy jest lepsza od Breacha, tak szczerze. Wydaje mi się, że jest lepsza, ale pod Cypherem. Pod Breachem? Ja bym wolał zagrać ze Skye, która ogarnia. Tak szczerze na przykład, nie? Ja daję nad Breachem. Sowa S tier. Sowa S tier. Sowa S tier. Sowa S tier. Sowa mega mocny inicjator, szczerze mówiąc. Na wielu mapach. Te shock darty, ten recon to wszędzie to pasuje, nie? Masz takie, że na przykład na jednej mapie jest useless, a na drugiej jest zajebisty, nie? Tu masz, tu masz, tu masz wszędzie dobrze. I teraz Tejo. Tejo byłby S tier, gdyby nie te nerfy. W ogóle mam wrażenie, że on został zapomniany. Po tych nerfach nikt nim nie gra, mimo tego, że były takie mocne, nie? Te nerfy, w sensie, czekaj, inaczej. Te nerfy nie były aż takie mocne, ale nikt nim teraz nie gra. Myślę, że to jest pierwszy D tier. Widzę, że nawet wy też piszecie D tier. Ra nie dałbym go do C. No nie dałbym go do C, po prostu. Może nie jest to instant dodge, ale po tych nerfach jest tragedia, szczerze. Yoru S tier. S tier myślę, że naj najwyższy S tier, szczerze. Najlepszy z duelistów teraz. Najlepszy z duelistów, stary. Yoru jest piękny. Stary, daję Yoru na S tier, bo Yoru na S tier jest goated, stary. I nie wiem teraz, czy wyżej nie dać Neon, szczerze, przez to. Yoru bez żadnych buffów, bez niczego, sam wkleił się w metę i ludzie zaczęli znowu nim grać. Mimo tego, że był tak zapomniany, to nagle stał się O P bez żadnego buffa. Viper. No Viper jest tylko na Icebox, nie? Jest tam gdzieś, jest tam gdzieś w proplayu na innych mapach, ale to jest B tier, myślę. No, najgorszy B tier. Wajska, mega spoko Sentinel. Nie jest, chociaż może jest lepszy niż Killjoy. Myślę, że wysoki B tier albo niski A tier. Vyse B tier, no ja bym dał ją tutaj, szczerze. Ona jest mocna, ale to na niektórych mapach i trzeba umieć nią grać, trzeba umieć. Waylay? Spodziewałem się, że ta postać będzie lepsza.
Szczerze mówiąc. Jak się umie grać, to S, może, może, ale nawet jak się umie grać, to jest mega prosto ją skontrować. Albo C, a... dobra, nie dawałbym jej do D na pewno. Myślę, że tu, to myślę, że tu, myślę, że tak. Myślę, że tak by to wyglądało. I wtedy Phoenix wyżej trochę. Lepszy niż Viper, ale gorszy niż K O. No i Harbor, no i Harbor. Najlepsza aktualnie postać Valorant. Człowieku, ile razy grałeś Harborem i robiłeś jeden na dziewięć, mimo tego, że team cię wyzywał? Ile razy? S plus, szczerze, nie? Da się tutaj zrobić dodatkowy ten? Dodatkowy tego? Chyba się nie da. Ale ogólnie Harbor tutaj. Harbor tutaj. S plus, S plus. Najlepszy agent aktualnie. I co mogę wam powiedzieć? Czy wszystko tutaj pasuje? Czy wszystko tutaj pasuje? Czy jest to dobra tier lista? Ja bym dokonał jeszcze jakichś lekkich zmian, szczerze. A gdzie Harbor znikł? Harbor S tier. Czemu Phoenix na B? Przerzuciłem go na B, bo uważam, że nie jest na tyle słaby jak na przykład Waylay. Harbor na Abyssie jest dobry nieironicznie. Nie no, na Abyssie nie, na Perlu prędzej. Waylay takie A S? No, i- no chyba nie, szczerze. Szczerze chyba nie. Pod kompa czy pro? Po prostu, Kasper, po prostu. Myślę, że myślę, że to byłby koniec tej tier listy, tak szczerze. Myślę, że to jest właśnie ta tier lista, taka aktualnie najlepsza. No wiadomo, że Harbor jest tutaj dla beki, ale no, taki wicek Seba. Ty wiesz, że Phoenix dostał nerfy tak? Jakie nerfy? Kiedy nerfy dostał? No jest ostatnio częściej wybierany. Jego flash jest wolniejszy. A kiedy to weszło? To weszło razem z Waylay? Nową? A to nie wiedziałem o tym nerfie, szczerze mówiąc. No to dam go tutaj gdzieś. Ciekawe. No dobra, no to to jest moja tier lista. To by było na tyle. I co? Dzięki, dzięki za, za pomoc, tak? W tworzeniu jej.